Dzień dobry Państwu, Michał Jędryka się kłania. Zmarł doktor Jerzy Jaśkowski. Będzie pochowany w sobotę w Bydgoszczy na cmentarzu Starofarnym. Zrobiło się z tego nie lada wydarzenie, bo doktor Jaśkowski był znany jako przeciwnik szczepień. Nie chodzi tylko o ostatnie szczepionki na COVID. Był antyszczepionkowcem, zanim było to modne. Nie mam zamiaru bronić jego stanowiska z pozycji medycznych, naukowych, biologicznych. Nie znam się na tym. Nie jestem lekarzem. Dlaczego więc w ogóle zabieram głos w tej sprawie? Bo jestem zawodowym obserwatorem życia społecznego i widzę, jak sprawy tego typu mogą budować lub rujnować więzi społeczne, podważać lub wzmacniać zaufanie do państwa i jego organów, a także zaufanie do nauki, naukowców, lekarzy. Bo co lekarzowi przyjdzie z wielkiej wiedzy medycznej, gdy pacjent mu nie będzie wierzył? I co przyjdzie z tej wiedzy pacjentowi przy takim braku zaufania? Pytanie jest retoryczne. Ale czy pacjent ma obowiązek wierzyć lekarzowi i całemu systemowi ochrony zdrowia bezgranicznie tylko dlatego, że lekarze mają ukończone studia medyczne i przestudiowali tysiące stron podręczników, a niektórzy również przeczytali tysiące, a napisali setki publikacji naukowych? Sęk właśnie w tym, że zaufanie nie powstaje w ten sposób. To tak nie działa, mówiąc kolokwialnie. Gdyby to było takie proste, może świat by był bardziej racjonalny, choć nie wiem, czy by był lepszy, ale nie ma co myśleć, co by było gdyby. Tak po prostu nie jest. Twierdzę natomiast, że jest jeszcze gorzej. Żyjemy w czasie ogromnego kryzysu zaufania, nie tylko do instytucji państwa, do nauki, do służby zdrowia, do służb powołanych, by dbać o nasze bezpieczeństwo. Skąd to się bierze? To jest rozmowa socjologiczna na grube tomy, jakimś przyczynkiem do tego może być omawiana przeze mnie w ubiegłym tygodniu książka profesora Andrzeja Zybertowicza i Jaremy Piekutowskiego o zatrutej infosferze w dobie internetu. Przyczyn jest z pewnością więcej, ale powstaje pytanie, jak temu zaradzić? I tu, jak postawimy to pytanie, jak temu zaradzić, pojawia się pewna niebezpieczna pokusa. Ta pokusa nazywa się cenzurą. Oczywiście nikt nie mówi o wskrzeszeniu Urzędu Kontroli Publikacji i Widowisk, zresztą to by było chyba niewykonalne w czasach mediów społecznościowych. Chociaż zdaje się, że Komisja Europejska nawet coś podobnego rozważa. Cenzurę dziś wprowadza się inaczej. Ma ona formę niesamowitej presji. Presji medialnej, środowiskowej, moralnej.
Jest też cenzura prawem kaduka prowadzona przez różne algorytmy mediów społecznościowych. Uważam, że te formy cenzury są co najmniej równie złe jak ta cenzura, która miała siedzibę na Mysiej w Warszawie. Cenzurą zaufania się nie zbuduje. Można je najwyżej zniszczyć do końca. I powtarzam, nie jestem lekarzem. Nie wiem, czy szczepionki są szkodliwe, czy pożyteczne. Podejrzewam, że jednak bardziej pożyteczne niż szkodliwe, ale jeśli się chce, żeby to było rozumiane, to o tym trzeba społeczeństwo przekonać nie metodą cenzury, nie metodą moralnego szantażu, tylko argumentami. I nawet jeśli te argumenty nie działają, to trzeba szanować wolność człowieka. Szanujemy ją przecież, gdy ktoś odmawia jakiejś formy terapii, na przykład transfuzji ze względów światopoglądowych. Nie robimy mu wtedy prania mózgu. Szukamy innych form leczenia, a nawet pozwalamy umrzeć. I to jest właściwy tryb postępowania. Ograniczenie wolności przez presję bywa jeszcze gorsze niż jej ograniczanie przemocą fizyczną. Wiedział o tym już Norwid. Pisał: z wszelakich kajdan, czy te są powrozowe, złote czy stalne, przesiąkniętymi najbardziej krwią i łzą? Niewidzialne. A doktor Jaśkowski niech spoczywa w pokoju. Jest już na sądzie Bożym, niech go nasz Pan potraktuje miłosiernie. Dobrego dnia wszystkim.